Tár to film, za którego scenariusz i reżyserię odpowiada Todd Field, a główną rolę w nim zagrała Cate Blanchett. Jest to film, który co prawda będzie miał swoją polską premierę 24 lutego, ale ponieważ udało mi się obejrzeć go zawczasu, no to przybywam z recenzją. Uznana kompozytorka Lydia Tár zostaje pierwszą w historii kobietą dyrygentką największej niemieckiej orkiestry. No i powiem szczerze, to jest film, który niemal przeleciał mi koło nosa, bo słyszałam tytuł tego filmu, jak padał raz po raz w rozmaitych filmikach na YouTubie, które zdarza mi się oglądać, ale jakoś tak przez mój brak ogólnego rozgarnięcia uznałam, że ponieważ tytuł Tár nic mi tak naprawdę nie mówi, no chyba że miałby być w polskim tłumaczeniu przełożonym na Smoła, co również totalnie nic mi nie mówi, no to w pierwszym momencie totalnie nie przykuł mojej uwagi. A potem raz po raz zaczęły pojawiać się głosy, jaka to Cate Blanchett w tym filmie nie jest fantastyczna, więc naturalnie moje zainteresowanie tym filmem wzrosło. Więc jak tylko nadarzyła się okazja, no to film jak najbardziej obejrzałam. No i myślę, że aktorki, jaką jest Cate Blanchett, nie należy nie doceniać w każdej roli. To znaczy jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że jeśli Cate Blanchett gra jakąś rolę, to że to będzie źle zagrana rola, a wręcz przeciwnie, że to będzie raczej dobrze zagrana rola, bardzo dobrze, czy prawdopodobieństwo też jest nawet bardzo duże, że to będzie wybitnie zagrana rola. I czy jest to wybitnie zagrana rola, to przyznam się szczerze, jest mi ciężko ocenić, bo ja jestem raczej takim casualowym fanem tego, co na ekranie robi Cate Blanchett, bo wiadomo, w momencie, kiedy ja słyszę Cate Blanchett, no to automatycznie widzę Galadrielę, więc... Ale na pewno jest to rola bardzo zauważalna i która, myślę, będzie na ustach wielu przez najbliższy czas. W każdym razie to, co podoba mi się w tym, co zrobiła w ramach tego filmu Cate Blanchett, to jest to, że ona tak jakby zniknęła w tej roli. Że ja w miarę jak oglądałam ten film, to czułam się coraz bardziej i bardziej, że oglądam prawdziwą osobę, a nie bardzo znaną aktorkę wcielającą się w jakąś osobę. Na pewno bardzo pomógł tutaj make-up, który chociaż jest dość subtelny, to naprawdę robi robotę, bo uwypukla zupełnie inne elementy na twarzy Blanchett, przez co bardzo pomaga jej właśnie w takim zatraceniu się w tej roli. Lydia Tár, myślę, stanowi tutaj może nie tyle zaprzeczenie, co jakiegoś tam rodzaju antytezę właśnie Galadrieli, czyli tej takiej, myślę, jednej z bardziej identyfikowalnych ról Cate Blanchett, bo chociaż jest zimna, owszem, ale na pewno nie ma w sobie niczego efemerycznego i majestatycznego, jak ma to miejsce w przypadku Galadrieli. Ja wykorzystam każdą okazję, żeby pogadać o Władcy Pierścieni i Hobbicie. Taki los. Lydia Tár jest bardzo zimna, ale jest w tym wszystkim bardzo męska, precyzyjna, wyważona, stonowana i momentami dość mocno przypomina androida, ale nie jest to zarzut. Po prostu ta postać taka jest. Co jest trochę ironiczne, biorąc pod uwagę to, co ona wielokrotnie powtarza w filmie.
Na pewno Lydia Tár jest jedną z tych takich problematycznych postaci, z którymi nie chcielibyśmy się zetknąć w prawdziwym życiu, ale myślę, że takie osoby istnieją naprawdę. I na pewno jest bardzo fascynującym oglądać filmy na temat takich ludzi. To w normalnym życiu naturalnie zeszłoby się im, myślę, prędzej niż później z drogi. Oglądając film Tár, przedzieramy się przez skrawek życia tytułowej Lydii Tár i poznajemy od środka rzeczywistość jej dnia codziennego, w którym to jest bardzo wziętą i bardzo szeroko uznaną w świecie dyrygentką niemieckiej orkiestry. Więc jest kobietą, która w toku swojej ciężkiej pracy znalazła się wyżej w łańcuchu pokarmowym świata muzycznego niż zazwyczaj ma to miejsce. Przy czym prawda jest taka, że ja oglądając ten film i widząc taki bardzo intensywny pierwiastek męski w Lydii Tár, który ma oczywiście sens i ma swoje miejsce w ramach tego filmu, no to tak troszeczkę zaburzało to ten mój odbiór, że ona jest kobietą w tym świecie, bo przez to, kim jest Lydia Tár, jaka jest, no to myślę, fakt, że jest kobietą, nie ma tutaj totalnie żadnego znaczenia, bo kompletnie się to gubi. Natomiast na szczęście film nie rozgaduje się na temat tego, że ojej, jak to się stało, że ona jest kobietą w tym miejscu i ojej, czy było ciężko, czy nie ciężko znaleźć się tam w tym miejscu, w tym czasie, tylko film dotyczy totalnie czegoś innego, bo bardzo szybko dowiadujemy się, że Lydia Tár skrywa różnego rodzaju tajemnice, różnego rodzaju grzeszki, różnego rodzaju problemy wychodzą na jaw i to się wszystko zaczyna powoli zbijać jak rosnąca kula śniegowa i powoduje lawinę problemów w życiu głównej bohaterki obrazu. Także film porusza w dość subtelny sposób, muszę przyznać, kwestie takie jak różnego rodzaju nieetyczne zachowania w miejscu pracy, drobne przysługi będące pochodnymi nepotyzmu, kumoterstwa i rzeczy tego typu, ale też pokazuje tę drugą stronę tego typu zachowań, która przejawia się w dość intensywnym fragmencie dotyczącym tego tak zwanego cancel culture, czyli tej takiej kultury wykluczenia w momencie, kiedy ktoś zrobił coś złego, to wyszło na jaw, poszło to w szerokie media i teraz wszyscy cancelują tę osobę, usuwają ją zewsząd i ona generalnie zostaje wydalona z łona społeczeństwa i jedyne, co jej pozostaje, to teraz nagrać wideo z przeprosinami na YouTubie i pewnie wszyscy wybaczą, albo nie. Film również głównie za pośrednictwem właśnie głównej bohaterki snuje nam historię o kontroli i o braku kontroli. Na różnych płaszczyznach przejawia się to w tym filmie, no bo wiadomo, w momencie, kiedy mamy dyrygenta, on sprawuje pełną kontrolę nad orkiestrą, którą dyryguje, ale wiadomo, ten motyw kontroli, braku kontroli przenosi się potem na różne kolejne pola życia zawodowego Lydii Tár, ale też i jej życia osobistego i jej życia domowego. No i przyznam się szczerze, że za każdym razem, kiedy oglądam jakiś film, w którym mamy prominentną postać dyrygenta, tudzież dyrygentki, to ja myślę stale i niezmiennie o takim żarciku, który zdarzyło mi się poznać w toku tego, że przez 10 lat z okładem byłam z osobą, która była po szkole muzycznej, więc słyszałam różne żarciki muzyczne, jedne bardziej zrozumiałam, jedne mniej zrozumiałam. No i jeden z takich, który najbardziej zapadł mi w pamięć, bo jest taki najbardziej anegdotyczny, to jest żarcik pod tytułem, że w momencie, kiedy orkiestra lubi dyrygenta, to gra z nut, a kiedy nie lubi dyrygenta, to gra tak, jak dyrygent pokazuje. Co jest trochę zaprzeczeniem tego, co widzimy w tym filmie, bo Lydia Tár zdaje się mieć wszystko pod totalną kontrolą i to jest tylko wtedy doskonałe, kiedy ona w pełni na tym czuwa. Ale mogę się mylić, muzycy, wypowiedzcie mi się, jak to tak faktycznie naprawdę jest, czy anegdotka, którą słyszałam, jest prawdziwa, czy to jest tylko zabawna historyjka, która jest subtelną przestrogą dla dyrygentów. Na pewno ten film będzie mało uniwersalny dla części publiczności z racji tego, w jakim środowisku jest osadzony. Ponieważ jest to środowisko muzyczne, symfoniczne, filharmonie, wielcy dyrygenci, wielcy kompozytorzy i rozkminy nad tym, co oni zrobili, czy to było dobre, czy niedobre, to nie jest coś, co jest tematem przystępnym dla każdego zawsze i wszędzie. Ale muszę powiedzieć, że rozmowy, które oni tam toczyli, to nie dość, że więcej z tego rozumiałam, niż bym przypuszczała, to jeszcze natchnęło mnie to do rozmaitego rodzaju rozmyślań. Myślę, że tutaj głównym winowajcą tego wszystkiego jest ta najpopularniejsza scena chwilowo z tego filmu, ta, która jest kręcona na jednym ujęciu, w której to w czasie lekcji wywiązuje się dyskusja na temat tego, czy pochylając się nad twórczością danego twórcy, kompozytora w tym wypadku, powinniśmy się skupiać na samej muzyce, czy też na tym, kim była ta osoba, filtrować utwór przez tę osobę, filtrować osobę przez ten utwór, co tak naprawdę jest ważniejsze, czy to ma znaczenie, czy w pewnym momencie trzeba przestać grać pewnego rodzaju muzykę ze względu na to, kim byli ludzie, którzy to napisali, czy wszyscy ludzie powinni być w stanie móc, musieć, potrafić zagrać każdego kompozytora, o co tak naprawdę chodzi i to są takie grube rozkminy, gdzie odzywa się ta taka moja żyłka literaturoznawcza, która chciałaby zgłębić to pytanie i Wam tutaj odpowiedzieć na nie, ale nie będę tego robić, bo to nie jest tego typu kanał. No ale na pewno właśnie przez to zaczęłam się zastanawiać nad pewnymi rzeczami. Film skłonił mnie do jakiejś refleksji, do jakiejś gimnastyki emocjonalnej i intelektualnej również mnie zmusił, więc myślę, że to jest na pewno bardzo, ale to bardzo na jego korzyść. Także ogólnie tak, jeśli chodzi o film, jakim jest Tár, to to jest film, który potencjalnie będzie brany pod uwagę do różnych nagród i tak dalej, i tak dalej, a jeśli nie sam film, to na pewno rola Cate Blanchett w nim. Uważam, że film jest ciekawy, chociaż nie jest bardzo ekscytujący, emocjonujący i napakowany nie wiadomo jaką akcją. To jest raczej ten z tych filmów, które skłaniają do jakiejś refleksji, a w momencie, kiedy troszeczkę znamy się na tym temacie, który jest poruszany w filmie, no to na pewno ten nasz watch będzie troszeczkę bardziej gratyfikujący niż jeśli nie mamy zielonego pojęcia o muzyce, symfoniach i rzeczach tego typu. Niemniej jednak ja uważam, że nie zniechęcajcie się, Chociaż to jest film, który wygląda jak film biograficzny, to jest to film o totalnie fikcyjnej postaci, która mimo wszystko jest ulepiona jak prawdziwa, istniejąca, pełnokrwista postać. Więc jest to na pewno coś ciekawego, coś nietuzinkowego i myślę też, że przez sam fakt tego, że to jest biografizowany film o fikcyjnej osobie, to bardziej to otwiera tak jakby pole na krytykę, na zastanawianie się nad pewnymi modelami funkcjonującymi w życiu, w pracy i w stosunkach zawodowych. I że właśnie przez to, że to jest fikcyjna postać, to łatwiej można na podstawie tego filmu o tym rozmawiać, niż jakby to była prawdziwa postać typu, nie wiem, Harvey Weinstein, jakby to był film jednym głosem. Tym, co przed chwilą powiedziałam, chodziło mi przede wszystkim o to, że to jest fikcja, a nie coś bazującego na prawdziwych wydarzeniach. Możemy o tym swobodnie dyskutować, bo wszyscy poszkodowani w tym konflikcie są tworami wymyślonymi, teoretycznymi i nie możemy ich po prostu zranić poprzez naszego różnego rodzaju przemyślenia na ten temat. Także cóż, ode mnie film Tár dostaje ocenę 8 na 10 i wydaje mi się, że chociaż to nie jest film dla wszystkich, to to jest film, który powinien spodobać się większości osób, które po niego sięgną. Mam przynajmniej taką nadzieję. No i cóż. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków, odwiedzenia mojej strony na Facebooku, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale. No i co? Do zobaczenia następnym razem.